Witam serdecznie ponownie w kanale SPAR T V. Ze mną tym razem e, trener e, drużyny Futsal Zarzecze. Witam serdecznie. Proszę nam się przedstawić.
Dzień dobry, dobry, dobry wieczór Państwu. Nazywam się Mariusz Surmiak, jestem trenerem Gminnego Klubu Sportowego Futsal w Zarzeczu.
Witamy serdecznie. E, za nami pierwszy mecz. Jaki wynik?
Przegraliśmy trzy dwa z drużyną, którą ja od samego początku bałem się grać, bo mówię, wiemy, co gra Góral, można się jakoś do tego przygotować, wiemy, czym może nas zaskoczyć gospodarz turnieju SPAR Łańcut, natomiast yy, Strażacy to jest drużyna nieznana i wiedziałem, że będą groźni. Mogę być tylko zadowolony z tego, że z, ze stanu dwa zero złapaliśmy kontakt i w końcówce pokazaliśmy charakter. Smuci przespana pierwsza połowa, która w, w konsekwencji była przyczyną tego, że zagramy o trzecie miejsce. No ale mówię, ja nie robię z tego tragedii, cieszę się, że chłopcy przyjechali. A co przyniesie mecz o trzecie miejsce, to zobaczymy.
Zobaczymy, czy jednym słowem można powiedzieć, że troszeczkę zadziałał element zaskoczenia e, drużyny, drużyny przeciwnej.
Dokładnie, no mówię, no nie znaliśmy ich, nie wiedzieliśmy, jak grają, wiedziałem, że są dobrzy, dlatego moi, moi zawodnicy chcieli grać z nimi, a ja nie chciałem grać. Widać, ja miałem rację.
No trudno, ale skoro pan mówi, że jakby taktykę gry kolejnych drużyn pan zna, Tryńcza, SPAR Łańcut, jak pan myśli, z którym zespołem wy spotkacie się w grze o trzecie miejsce, a kto będzie ewentualnie w finale z drużyną, która was pokonała?
Znaczy powiem, powiem tak, no ostatnia potyczka ligowa z, z Sparu i, i, i Górala zakończyła się wygraną Górala. Nie podejmę się weryfikacji, która, która drużyna wyjdzie z tego pojedynku zwycięska, ponieważ jedna i druga drużyna to są mocne ekipy i, i, i praktycznie one, one tworzyły historię futsalu na Podkarpaciu, bo Góral Tryńcza i SPAR Łańcut to są drużyny, które najdłużej <clears throat> przepraszam, które najdłużej są. Dlatego mówię, no SPAR jako gospodarz turnieju myślę, że podejdzie bardzo ambicjonalnie. Góral nie odpuści.
To może inaczej, z kim wolelibyście zagrać o to trzecie miejsce?
Co będzie? Czy ja powiem tak, dla mnie sam awans do y, finału wojewódzkiego Pucharu Polski Futsalu był sukcesem, bo nasz klub jeszcze nie istnieje nawet trzy lata.
Znosiliśmy, że tak powiem, srogie porażki. Już miałem rezygnować, ale tutaj prezes Łukasz Laska zawsze tam jakoś dzwonił, motywował i mówi przemyśl, przemyśl. Dlatego jestem teraz, może dobrze, że mnie namówił, bo ostatnio zaczyna nam iść dobrze. Zaczynamy te elementy futsalu jakoś wprowadzać. Trudno jest przedstawić chłopaków z trawy, to jest raz i dwa, no treningi to też są takie, że czasami przyje, przyjedzie ich sześciu, siedmiu. Trudno im się dziwić, mają obowiązki zawodowe, mają treningi w klubach. Dlatego mówię, ja przyjechałem tutaj jako zwycięzca, a jeżeli nam się uda wygrać mecz o trzecie miejsce, będę się z tego bardzo cieszył. Jeżeli natomiast przegramy, też nie robię z tego y, żadnej tragedii.
Oczywiście z całego serca życzę Wam, żebyście zajęli to zaszczytne trzecie, trzecie miejsce. Futsal, jak każda inna dyscyplina sportowa, no niestety, ale wymaga poświęceń, wysiłku i czasu chyba przede wszystkim.
To jest piękno, to jest piękno tego sportu.
To jest piękne, ale jak widać przynosi, przynosi efekty, trochę cierpliwości i efekty będą. Także życzę, życzę sukcesu.
Ja, ja jeszcze, jak, jak mogę kogoś pozdrowić, to chciałem, chciałem pozdrowić swoich wychowanków z domu dziecka w Łopuszce Małej, w którym to domu jestem, jestem wychowawcą.
Oczywiście, proszę bardzo.
I moją koleżankę Ewę, której obiecałem, że ją pozdrowię, bo dzisiaj wpisałaś mi, Ewka, pracę, dałaś mi urlop, dlatego dzięki tobie tutaj jestem, więc serdecznie pozdrawiam. Ewa jest z Rakszawy, także niedaleko Łańcuta, zrozumiała, cieszy mnie to bardzo, także jeszcze raz cię pozdrawiam i dziękuję bardzo.
O, proszę. Pozdrawiamy, pozdrawiamy bardzo serdecznie w imieniu organizatorów i w imieniu pana trenera. Dziękuję serdecznie i życzę oczywiście sukcesów.
Ja również dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.